Jak Niemiec na Żydzie, tak Ukr na Polaku. Tą przyjaźnią się brzydzę, jak skokiem z dachu. Spieprzonych gadów na siłę stworzyli bogów kultem. Za ściskaną szyję, zimnym kolczastym drutem. Za te dłonie splute, obcinane nożem. Za wszystkie połamane żebra klatki piersiowej. Za wyrywanie żył, od pach aż do stóp. Za to, że ich wszystkich bił i obcinał szereg głów. Tępą kosą tak jak lub z niego jego serce było. Wszakże jak można przebijać kółkami dzieci na wylot? Ty upańska ździro, choć to ci w twarz napluje. Zawleczenie po ziemi, za nogi związane sznurem ciała tych, co w tłumie chowali się, uciekali, a byli wieszani, paleni czy mordowani. Za ciosy siekierami, czy odrąbane pięty, zrzucanie w dół ze skały, nigdy wam nie podam ręki. A ty w spokoju milcz i nie pytaj o cywilów, po prostu zapal znicz za poległych na Wołyniu. Było ich tylu, ilu nie zginęło nigdzie indziej. Ocal od zapomnienia wszystkie masowe groby polskich dzieci, kobiet, jak i mężczyzn potraktowanych gorzej niż śmieci. Nie zaprzeczysz słowom serca, pamięć to rzecz święta, więc nie zapomnij pamiętać. Zadźganie widłami, w bieliźnie na mrozie, zaduszenia arkanami, rzucaniem dzieci w ogień, przybijanie ich do drzew, tworząc tak zwane wianuszki, wrzucanie ich żywcem do głębi nowych studni, za przebicia tułowia na wylot lufą karabinu. Ilu takich skurwysynów gwałciło kobiety rozbitą szklaną butelką, cięło na wpół tułów, biło ciesielsko z rozkazu bohatera więziennego cwela. Baba Stepan Bandera lubił dupsko sponiewierać, ściera dała Lucyferowi się kusić, satanistyczna pała lubiła kocięta dusić, pieprzony sodomita rozkazał topić w rzece bez zbędnych pytań nowonarodzone dziecię. Kochał trzecią Rzeszę i pozował na antysemitę, a w rzeczywistości sam był Żydem. Nie tyle co on, ale także i Szuchewicz jest odpowiedzialny za akceptację rzezi. Batalion Nadżiga, jak i Schutzmannschaft, po służbach w tych jednostkach można było poznać psa. Tak działała ta siatka wrogów ojczyzny, z czystej nienawiści seria czystek etnicznych. Dziś podając wam rękę, są jak trujący bluszcz, gdyż za plecami w drugiej nadal trzymają nóż. A ty w spokoju milcz i nie pytaj o cywilów, po prostu zapal znicz za poległych na Wołyniu. Było ich tylu, ilu nie zginęło nigdzie indziej. Ocal od zapomnienia wszystkie masowe groby polskich dzieci, kobiet, jak i mężczyzn potraktowanych gorzej niż śmieci. Nie zaprzeczysz słowom serca, pamięć to rzecz święta, więc nie zapomnij pamiętać. Więc nie zapomnij pamiętać.